Jest już wieczór. Kury, kury uczą się siadać na grzędach. Młode. Tutaj parę siedzi. Ich. Tu na rogu jedna siedzi. Tu kogucik mały. Tu dwie kurki. Coś one to kombinują. Ale powiem wam, że to nie, że nie wszystkie. O, tutaj, tu, tutaj se siedzą, zbiły się w rogu. One są niedawno z kurnika i, i tak właśnie se siedzą. Ale tutaj parę, o, tutaj siedzi biała. I tutaj się, siedzi reszta towarzystwa. Tu. Tu ich trochę jest. No dobra, niech sobie siedzą. Fajnie. Dobra, zamek tutaj zamknięte. Zamknięte. Wolierę trzeba zamknąć. Tak, żeby miały widno. Bo z tej strony jest, wstaje dzień. No i tu, i tu. I tak się zamyka wolierę. Tu wiaderko zwaliły z wodą. Tutaj mają owies namaczany w wodzie. I tu mają wodę z czosnkiem i z cebulą. Hmm. Dobra. Jajka były pozbierane. I tyle. Na razie, cześć. Jak się podobało, subik, łapeczka i na razie. Ciao.